Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały pośród nas, tak jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami Słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać ci po kolei, dostojny Teofilu, abyś się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których ci udzielono. W owym czasie powrócił Jezus mocą ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy. On zaś nauczał w ich synagogach, wysławiany przez wszystkich. Przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: Dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii. Papież Franciszek na zakończenie jubileuszu Miłosierdzia ustanowił Niedzielę Słowa Bożego. Trzecia niedziela okresu zwykłego, dzisiaj przez nas przeżywana, przypadająca w tygodniu jeszcze ekumenicznym, jest Niedzielą Słowa Bożego. Chodzi o to, abyśmy mogli zrozumieć niewyczerpane bogactwo pochodzące z nieustannego dialogu między Bogiem a ludem, jaki dokonuje się poprzez Słowo Boże. Jak powiedział święty Efrem, któż jest zdolny, aby pojąć, o Panie, wszystkie bogactwa jednego tylko z Twoich słów? Jest o wiele więcej tego, co nam umyka, od tego, co udaje się nam pojąć. Jesteśmy jak spragnieni, którzy piją ze źródła.
Dzisiejsza Ewangelia, jak może niektórzy przygotowując się do niedzieli odkryli, składa się z takich kilku fragmentów, zasadniczo dwóch urywków. Pierwszy pochodzi z początku Ewangelii Świętego Łukasza, to jest prolog, czyli wstęp do tej Ewangelii, a potem jest taki przeskok do czwartego rozdziału, do pierwszego kazania Pana Jezusa wygłoszonego w Nazarecie. Dlaczego taki przeskok nagle? Dlaczego pominięto tam inne fragmenty dotyczące dzieciństwa Jezusa, a przedstawiono prolog i potem to pierwsze kazanie? Spróbujemy to odkryć, ponieważ istnieje powiązanie jednego fragmentu z drugim. Najpierw w prologu chciałbym, abyśmy odkryli, jak powstawały Pisma Święte, w tym oczywiście Ewangelie. Są takie trzy etapy, które możemy tam wyłuskać i wydobyć. Najpierw były fakty, czyli wydarzenia. Wydarzenia związane z Panem Jezusem, z Jego wcieleniem, życiem, nauką, czynami, śmiercią, zmartwychwstaniem, wniebowstąpieniem, zesłaniem Ducha Świętego. Potem była tradycja ustna, to znaczy głoszenie Ewangelii przez naocznych świadków, apostołów i nie tylko. Oni czynią to na dwa sposoby. Przekazują tak zwany kerygmat, czyli pierwsze głoszenie, głoszą Jezusa, który umarł, zmartwychwstał i żyje i jest rozwiązaniem problemu człowieka. Jeśli ktoś w Niego uwierzy, ma życie. I drugi sposób to jest katecheza, czyli systematyczne nauczanie prawd wiary, wyjaśnianie tych praw, tłumaczenie ich. I do tego jeszcze dochodzi świadectwo życia tych świadków, którzy głoszą. Oni mówili, ja spotkałem Jezusa i On zmienił moje życie. I w tym momencie jest trzeci etap. Spisanie tych wydarzeń przez apostołów lub ich uczniów. Pojawia się więc potrzeba spisania tego wszystkiego dla następnych pokoleń. Proszono apostołów, zapisz to, co widziałeś, zanim odejdziesz z tego świata. I tak na przykład święty Marek w Rzymie, gdy żył jeszcze jego nauczyciel, święty Piotr, już tworzył pierwsze zapiski dotyczące życia Pana Jezusa. Oczywiście za zgodą apostoła. A gdy Piotr zginął śmiercią męczeńską, Marek rozpoczął redagowanie właśnie tej pierwszej, najstarszej Ewangelii. Łukasz z kolei, którego będziemy przez cały rok czytać i słuchać w czasie Ewangelii niedzielnych, nie znał Pana osobiście. Był chrześcijaninem jakby trzeciego pokolenia.
Owocem ewangelizacji świętego Pawła, któremu towarzyszył w podróży misyjnej. Łukasz miał jednak kontakty z naocznymi świadkami. Mówi się, że miał kontakt z Matką Bożą i dlatego tak wiele również opisał z dzieciństwa Pana Jezusa, opisywał Jego narodzenie i to, co się dokonywało potem. I właśnie ten uczeń apostolski, święty Łukasz, przekazał nam dokument wiary Kościoła, kreślący wspaniały obraz Chrystusa. Tak były redagowane pisma. Ale kochani, ten sam Duch Święty, pod którego natchnieniem powstały Pisma Święte, działa w sercach tych, którzy dziś czytają i słuchają Słowa Bożego, którzy z wiarą czynią to w Kościele. Zapytajmy, jak to się dzieje. Otóż Duch Święty dzięki swojemu natchnieniu tłumaczy w sercu tego, który czyta z wiarą Słowo, tekst Pisma Świętego w ten sposób, że ono przekształca się w wydarzenie, którego dotyczy, którego obejmuje. I w ten sposób Ewangelia przeistacza się w sercu i umyśle wierzącego właśnie w wydarzenie. Kierunek jest więc tutaj odwrotny. Jeżeli chodzi o powstanie Pisma, najpierw było wydarzenie, potem było głoszenie, a potem spisywanie. A tutaj mamy już Pismo, jest głoszenie i pojawia się wydarzenie z relacji z Jezusem w Słowie. A więc to jest bardzo ciekawe, że po to czytamy Słowo Boże w Kościele, aby przeżywać żywe spotkanie z Jezusem. Ci, którzy znają się trochę na informatyce albo mają do czynienia z komputerami, to wiedzą, co to znaczy update. Nawet takie neologizmy angielskie wchodzą do naszego życia, update'ować. Aktualizacja. Program trzeba zaktualizować. I właśnie przez wiarę w Kościele, gdy celebrujemy Słowo, ono się aktualizuje i my spotykamy żywego Jezusa. Możemy też powiedzieć, że nasze życie przez Słowo się aktualizuje. To jest taki życiowy update, że przez Słowo mogę być najbardziej tym, kim zaprogramował mnie Bóg. Mogę być najbardziej sobą, gdy czytam Słowo Boże.
Przejdźmy teraz do pierwszego kazania Pana Jezusa. Jezus w synagodze, w tej, w której często uczestniczył w dzieciństwie, w Nazarecie, podchodzi i dostaje pismo. Cytuję tekst mesjański z Izajasza. Duch Pana nade mną, ponieważ mnie namaścił. A potem ku zaskoczeniu wszystkich, po odczytaniu tego fragmentu mówi: dziś spełniły się słowa Pisma, któreście słyszeli. To nie jest więc zwykłe nauczanie. To nie jest komentarz, ale spełnienie proroctw mesjańskich, wydarzenie zbawcze. Sam Jezus jest dobrą nowiną. Co to oznacza w szczegółach? Co oznacza to proroctwo mesjańskie w szczegółach? Jezus przyszedł na ziemię jako ostateczne Słowo Boże do człowieka po to, aby ubogim głosić dobrą nowinę, bo On sam jest Słowem Bożym, a nie po to, by bogatym dać możliwość większych obrotów i większych zysków. Przyszedł na ziemię po to, aby więźniom głosił wolność, bo On sam jest wyzwolicielem, a nie po to, aby prześladowcom dać możliwość bestialskiego znęcania się i wyzysku. Przyszedł na ziemię po to, aby niewidomym głosić przejrzenie, bo On jest światłem na oświecenie pogan, a nie po to, aby powiększyć pychę i samozadowolenie wszystko wiedzących. Przyszedł na ziemię po to, aby uciśnionym głosić wyswobodzenie, a nie ciemiężcom większą swobodę i bezkarność w wyzyskiwaniu. Przyszedł na ziemię po to, aby chorym głosić uzdrowienie, bo On sam jest uzdrowicielem i życiem, a nie po to, by zdrowym i dobrze się mającym dać przepych i jeszcze większy dostatek. Przyszedł na ziemię po to, aby skruszonym w sercu głosić przebaczenie, bo On sam jest miłosierdziem, a nie po to, by zadufanym w sobie i pełnym pychy dać wolność w popełnianiu najwymyślniejszych grzechów. Przyszedł na ziemię po to, aby obwoływać rok łaski od Pana, a nie odwołanie wszystkich praw i nakazów moralnych i etycznych, jak to się dzisiaj dzieje. Jeżeli teraz z wiarą czytamy Słowo, ono urzeczywistnia się dzisiaj, w wiecznym dzisiaj Boga, które raz na zawsze zrealizowało się w Jezusie, a urzeczywistnia się za każdym razem w nas, gdy je przyjmujemy. Jak zatem przyjąć Słowo Boże, jak je czytać, jak je słuchać?
Może najpierw posłużmy się świadectwem tego, co czyni Słowo Boże. Otóż w książce Davida Wilkersona Krzyż i sztylet jest opisana historia Nicky Cruza, portorykańskiego emigranta, który w Nowym Jorku był wysoko postawionym członkiem największego z gangów przestępczych. Na swoim koncie miał wymuszenia, pobicia, a także morderstwa. I pewnego dnia, idąc ulicą, usłyszał głos księdza, który głośno wypowiedział zdanie: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Słowa te niejako wbiły się w jego serce jak sztylet i nie mógł przestać o nich myśleć, ciągle o nich rozmyślał. W środowisku złych myśli i gąszczu słów pełnych nienawiści Niki został dotknięty słowem Boga, które jest skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny. Jedno zdanie z Pisma Świętego doprowadziło go do spotkania z Jezusem i do głębokiego nawrócenia. To słowo odbudowało jego godność jako dziecka Bożego i stał się wielkim ewangelizatorem, który potem miał na koncie wiele nawróceń ludzi podobnych jemu. Gdy dzisiaj czytaliśmy to słowo, mogliśmy zauważyć, że przedstawione nam zostały dwie celebracje. Jedna ze Starego Testamentu, gdy po niewoli babilońskiej lud po raz pierwszy zebrał się w Jerozolimie i czytał i słuchał słowo, a potem mamy tą liturgię słowa synagogalną w Nazarecie. I tam możemy fascynować się, jak lud słuchał Słowa Bożego. A uszy całego ludu były zwrócone ku Księdze Prawa. Oddali pokłon i padli przed Panem na kolana twarzą ku ziemi. Powiedzieli amen, to znaczy odpowiedzieli na to słowo. Cały lud płakał, gdy usłyszał te słowa prawa. A w synagodze w Nazarecie jest powiedziane, że oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. Tak właśnie mamy słuchać słowa Pana. Z wiarą wyrażoną w szacunku i z pokorą, dzięki której Słowo Boże może skruszyć nasze twarde serca, dzięki której możemy to słowo przyjąć do naszego życia.
Papież Franciszek przypomina nam, że Jezus Chrystus puka do naszych drzwi przez Pismo Święte. Jeśli słuchamy i otwieramy drzwi umysłu i serca, wchodzi On w nasze życie i z nami zostaje. A na innym miejscu papież mówi: człowiek żywiący się słowem nie ma pokusy, by popadać w bezpłodną tęsknotę za przeszłością, ani w bezcielesne utopie przyszłości. Zobaczmy, jeżeli będziemy czytać słowo, to w Kościele, ale i w życiu nie będziemy tylko tęsknić za tym, co było, kiedy były tłumy w Kościele, ani nie będziemy się bali, co to jeszcze może się stać na tym świecie, ponieważ tu i teraz jesteśmy uczniami Pana, jesteśmy prowadzeni przez Słowo. Możemy być świadkami wiary wszędzie, gdzie Pan Bóg nas postawił. Niech więc Słowo Boże pomaga nam przetrwać z wiarą każdy czas.